Dzisiejszy odcinek poświęcam tylko jednemu detalowi technicznemu związanemu z dosiadem. Wielu jeźdźców, idąc na jazdę, zastanawia się, jakiego konia dzisiaj dostanie, na jakim koniu będzie jeździło. No i nieraz są takie mity, że mamy konie, które mocno idą do przodu i wtedy jest obawa, że tego konia się nie zatrzyma. Takie konie, które chętnie idą do przodu, są szczególnie ulubionymi końmi dla jeźdźców lubiących ostrzejszą jazdę, szczególnie już tutaj nie muszę mówić o lisowczykach, którzy jak słyszą, że dostaną dynamicznego konia, to już im się uśmiech sam pojawia na buzi. Natomiast jest wielu, wielu jeźdźców, którzy obawiają się jazdy na takim koniu, a wystarczy poprawić jeden element i konia dynamicznego mamy, zamiast konia dynamicznego, uciekającego, mamy konia wspaniałego, sterowanego. Mało tego, że nie musimy poświęcać czasu na to, żeby go wypychać do przodu, tylko on po prostu sam idzie i chętnie wykonuje ćwiczenia. Na takim koniu dzisiaj siedzę i to jest właśnie takie elementy dokładnie będzie widać. I teraz chciałbym pokazać, teraz cały czas sobie stępujemy i zobaczcie, ten stęp jest żywy, taki mocny do przodu i zobaczcie, co się dzieje, kiedy zaczynam siedzieć, tak jak nieraz są uczeni jeźdźcy na ujeżdżalni, co w jeździe, tak zwanej jeździe maneżowej nie ma to większego znaczenia, bo mamy ograniczony obszar, natomiast na otwartym, dużym obszarze to niestety koń włącza dodatkowy bieg. I teraz zobaczcie, zwracam uwagę na tak zwane wygięcie lędźwiowe. Zobaczcie, tylko zrobiłem wygięcie lędźwiowe i zobaczcie, już koń sam z siebie szedł w stępie, a sam z siebie dołożył jeden bieg wyżej. Ten bieg wyżej jest spowodowany tym, że mój środek ciężkości przesuwa się do przodu i koń ten środek ciężkości, on zobaczcie, on zaczyna gonić mój środek ciężkości, który się przesunął do przodu. I teraz większość jeźdźców już zaczyna panikować, bo koń przeszedł do za dużego kroku, a wystarczy usiąść głębiej i mamy już konia spokojniejszego. I znowu mamy konia na wolniejszych obrotach i zobaczcie, To jest ten dosiad, pełen dosiad, głęboki dosiad. Ja go nazywam głęboki dosiad. Czyli siedzę, ręce są cały czas w tym samym miejscu i ramiona troszeczkę mam cofnięte w stosunku do bioder. Namawiam wszystkich, żeby oglądali zawody w ujeżdżeniu, najlepiej wysokiej klasy zawodników. Moim ulubionym jest Edward Gal. Włączcie sobie na YouTubie przejazdy mistrza świata, mistrza Europy Edwarda Gala, to zobaczycie ręce. On nosi troszkę ręce wyżej niż ja, troszkę tutaj, ale ten dosiad ma dokładnie tak. I teraz zobaczcie, w momencie kiedy daję mu sygnał do kusa, to koń chętnie idzie kusem. Ten kus jest dynamiczny, ale nie ucieka koń. I teraz zobaczcie, teraz zacznę wygięcie lędźwiowe robić. I ten koń już przyspiesza. Już tego konia mam, zobaczcie, już jest w galopie. A tylko zrobiłem wygięcie lędźwiowe. Nic się więcej nie stało. Ja nie przesunąłem rąk. Ręce są cały czas w tym samym miejscu, a koń galopuje. I teraz zobaczcie, teraz zaczynam przysiadać. I zobaczcie, przysiadłem do tego miejsca, z którego wyszedłem. I mam konia znowu w kłusie. Nie mam tego wygięcia lędźwiowego. I konik elegancko kłusuje, dynamicznie. Ja czuję ten ładny krok konia. Ręce są cały czas w tym samym miejscu. Tutaj się nic nie dzieje, ja tylko zmieniłem układ dosiadu. Siedzę głębiej. Teraz już w ogóle konia uspokoiłem tym swoim dosiadem. I teraz spójrzcie. Mimo że koń jest już wyciszony tym moim dosiadem, nie ręką. I teraz zobaczcie, znowu powtarzam, wygięcie lędźwiowe. I zobaczcie, co się dzieje. I konia już mam znowu na rozpędzonego. I teraz jeźdźcy często właśnie myślą, że koń jest ostry do przodu, a oni właśnie źle siedzą, wygięcie lędźwiowe. Koń biegnie i teraz próbują go przytrzymać, a tu jeszcze dalej ten koń idzie. Jeździec się cały czas jeszcze bardziej wygina do przodu, bo myśli, że go przytrzyma rękoma do tego i zaczyna, zobaczcie, co się dzieje. I zaczyna wybijać i moment, i zaraz mamy jeźdźca poza siodłem.
A wystarczy tylko właśnie zamknąć ten dosiad. Zamykam dosiad, uspokajam rękę i już jest spokojny koń. I zobaczcie teraz ta sama sytuacja, czyli zmiana biegu w galopie. Ten sam układ. Zaczynam galop w głębokim dosiadzie. Spokojnym. I teraz zobaczcie. I teraz koń dostał wygięcie, przechył do przodu jeźdźca. Próbuje opanować, ale znowu jest wygięcie lędźwiowe i koń cały czas mi idzie do przodu za mocno. A teraz spokojniutko sobie galopujemy. W pełnym dosiadzie, miękko. Jesteśmy razem, spokojnie idziemy. I na sam koniec ten sam efekt, co często nie dostrzegają ludzie, czyli anglezujemy. I teraz ludzie anglezują do, o właśnie, po przekątnej troszkę zamiast do przodu, raczej do góry, to anglezują nieco do przodu i mamy znowu konia, który nam ucieka. Za szybki ma ten kłus. Anglezujemy. I teraz zobaczcie, na spokojnie zaczynam anglezować poprawnie, czyli dokładnie do góry, środek ciężkości mój, nad środkiem ciężkości konia. Już mam spokojny jego ruch. Znowu spokojnie kłusuję. I znowu niepoprawnie, czyli jeździec anglezuje nieco do przodu. Już mam konia, który mi zaczyna przyspieszać. Nie chcę tego, on mi przyspiesza, a tylko dlatego, że anglezuje za bardzo po przekątnej. I znowu zaczynam anglezować poprawnie. Jeszcze taki drobna, drobna rzecz. Często jeźdźcy anglezują tak wysoko, bo myślą, że to jest takie lepsze anglezowanie. To namawiam do tego, żeby spłycić. Anglezujemy jak najpłyciej, wystarczy centymetr. Jak ktoś właśnie by anglezował za wysoko, wystarczy, że pojedzie na rajd. Po 20 kilometrach jego mięśnie już nie będą wydolne, nie są w stanie. Natomiast w momencie, kiedy anglezujemy płytko, tylko tyle, ile nas koń poprosi, tyle, ile wymaga ruch. I to wszystko na dzisiaj. Przypominam, siadamy w głębszym dosiadzie konia dynamicznego. Zawsze tym głębszym dosiadem uspokoimy i ze spokojem go wyhaczymy w dowolnym miejscu i w dowolnym momencie. Nie siadamy na wygięciu lędźwiowym, nie siadamy z łopatkami przesuniętymi do przodu. Ja też uważam, że nie powinniśmy siedzieć nawet poprawnie, czyli w pionie.
Ale właśnie z wygięciem lędźwiowym, bo koń za tym moim środkiem ciężkości, który przesunąłem do przodu, on też będzie szedł do przodu. W momencie, kiedy siedzę, zobaczcie, jesteśmy, koń ma luźną wodzę, spokojnie stoi, ja go tutaj trzymam, to siadam. Dziękuję bardzo.